I witam się z Wami ciszą. Cisza przed Wami. Tomasza Lipko od wydawnictwa Znak Horyzont. I oczywiście jest to recenzja przedpremierowa, gdyż jej premiera dopiero jest pierwszego września. I słuchajcie, powiem Wam, że każdy z nas czasem przechodzi różnego rodzaju koszmary. No i za każdym razem mogą bywać nawet bardzo dotkliwe. Nikt natomiast nigdy nie zastanawiał się, co by było, gdyby nagle internet przestał działać. I to nie na dzień czy dwa, tylko na całą wieczność. Firmy by upadły, ludzie nie mieliby co, po co iść do pracy, w sumie nie mieliby nawet co jeść, bo większość zamawia z nich wszystko przez internet, a nasze dzieci oszalałyby bez kontaktu z cyfrowym światem. No ale czy to tylko tyle? Czy tylko takie są tego konsekwencje? Wiecie, nawet nie próbuję wnioskować dalekosiężnych planów, które pokrzyżował właśnie ten brak tej rzeczy w tej książce. W ogóle pozycja mocno mnie przeraziła, bo postacie w niej żyjące posiadały pod skórą chipy z wszystkimi swoimi danymi. Rząd bardzo łatwo mógł ich pod każdym względem sprawdzić. Prawdziwe zero prywatności nawet podczas snu, kiedy wiedzieli nawet, o czym mogą śnić lub ewentualnie w co być ubrani, co mieć pod sobą. <laughs> Pozycja naprawdę bardzo niepokojąca. Nie wiem dlaczego, ale czuję w niej takie przesłanie na temat, którego wolałabym nie poruszać, aczkolwiek który dotyczy nas w tej chwili, w prawdziwym życiu. I tutaj w ogóle wszystko dzieje się w niedalekiej przyszłości, więc tym bardziej jest bardzo prawdopodobne. Książka wywołała we mnie koszmary nocne i kazała przemyśleć, czy dobrowolnie można stać się więźniem, czy to tylko efekt wymuszony. No, doskonale zdajemy sobie sprawę z tego, że wszystko jest dla nas dobre, jednak w nadmiarze może zaszkodzić. Człowiek tak podszkolił sztuczną inteligencję, że sam w jego obliczu staje się naprawdę malutki. Autor ukazał nam wielką zagadkę, którą może zgotować nam coś lub, powiedzmy, co sami stworzyliśmy. I powiem Wam, że to jest bardzo prawdopodobne. Bardzo spodobała mi się tutaj szybka akcja, bo tutaj w ogóle wciąż się dzieje. Trzeba po prostu na szybko myśleć albo w ogóle uciekać, a czasami nawet po prostu nie ma tutaj gdzie uciec. Bohaterowie posiadają naprawdę niezłe humorki, co widać w dialogach. Jednym się wydaje, że wszystko mogą i potrafią, drudzy starają się udowodnić ich niewiedzę. Naprawdę bardzo napięta atmosfera, w którą praktycznie od razu się wkręcamy, bo historia rozpoczyna się nagle. Czujemy strach i niecierpliwość, gdyż nie wiadomo, jak się to wszystko sto- skończy. <laughs> Słuchajcie, książka jest pisana niby stylem prostym, ale powiem Wam, że naprawdę bardzo inteligentnym. To jest akurat moje pierwsze spotkanie z autorem i już wiem, że nie ostatnie. A polecam ją czytelnikom, którzy nie boją się myśleć, co by było gdyby.
I mam nadzieję, że to nie jest takie przesłanie, że y, czeka nas kolejna apokalipsa. Bo wyobraźcie sobie, człowiek po prostu y, szkoli się tak, żeby być coraz bardziej mądrzejszym, inteligentniejszym, co za tym idzie, zaczyna wymyślać rzeczy, przedmioty, czyli sztuczną inteligencję. A co się stanie, jeżeli ona posiada tyle informacji o nas, o całym świecie, o tym wszystkim, nawet o sobie samej, że wykorzysta to przeciwko nam i może zawładnąć światem? Zastanawialiście się o tym? Ja wolałabym o tym nie myśleć, gdyż jakiekolwiek yy, w ogóle spostrzeżenia na temat robotów po prostu mnie przerażają. Ja na pewno nigdy nie dojdę do takiego wniosku, żeby jakaś tam maszyna usługiwała mnie w domu, bo ja bym po prostu jej nie wierzyła. To, to takie małe y, strachajło, że tak powiem, jeśli chodzi o mnie. Także książka naprawdę mocno mnie przeraziła i nie chciałabym, żeby pod żadnym pozorem się sprawdziła. Ale jeżeli wy byście chcieli wiedzieć, co się wtedy stanie, jak będzie wyglądał świat i czy to w ogóle będzie ten sam świat, no to naprawdę zachęcam Was do lektury, ale uszykujcie się na moc wrażeń i bardzo, bardzo dużo nerwów i stresów. Strasznie dużo się tu dzieje i ja wolałabym sobie nawet tego nie wyobrażać. <laughs> Dlatego książkę, jeżeli lubicie takie klimaty, naprawdę yy, bardzo Wam polecam. Cóż tu więcej dodać. W takim razie się z Wami żegnam i czekajcie na premierę pierwszego września. A tymczasem do usłyszenia. Pa, pa.